Jeżeli jeszcze nie zdecydowałeś, że powinieneś tam być, oto pięć argumentów, dlaczego powinieneś dołączyć do konferencji AI Summit Poland. Po pierwsze, jest to największa konferencja wdrożeniowa w Polsce. Koncentrujemy się na case studies, przychodzą osoby, które wdrażały AI, znają się na tym, a nie czytały o tym tylko w książkach. W tym roku dołącza do nas dwóch świetnych keynote speakerów. Sorin Ceran, który odpowiada za dane, analitykę AI w zespole Formuły 1, będzie opowiadał o tym, jak wykorzystywać dane w czasie rzeczywistym, walcząc o setne części sekundy w wyścigach Formuły 1. Naszym drugim keynote speakerem będzie Terry Singh, startupowiec, twórca startupów w obszarze AI, który rozwija tego typu rozwiązania, opowie, dlaczego w organizacjach jest problem, dlaczego organizacje chcą wdrażać sztuczną inteligencję, a ich pracownicy niekoniecznie i jak sobie z tym poradzić. Po trzecie, AI Summit to olbrzymia różnorodność branż i sektorów, bogata agenda, cztery ścieżki. Każdy znajdzie dla siebie interesującą prelekcję i interesujący wątek. Po czwarte, na AI Summit nie będziemy rozmawiali tylko o technologii. Technologia jest ważna, ale nie najważniejsza. Prelekcje będą dotyczyć wdrożeń, czyli również prawa, compliance'u, etyki rozwiązań AI, a także change managementu, czyli skutecznego implementowania rozwiązań w organizacji. Po piąte, AI Summit Poland to olbrzymie spotkanie, gdzie masz mnóstwo szans na networking, na dyskusję przy okrągłych stołach, na podzielenie się swoimi pomysłami i na rozmowę z innymi osobami, być może bardziej doświadczonymi, które mogą Ci pomóc. Do zobaczenia 14 października w Centrum Konferencyjnym Legii. Druga edycja AI Summit Poland. Nie możecie tam zabraknąć.